Dobra, siemano. Robimy teraz unboxing paczki i jak chcę, <clears throat> jak mówię, Messi albo Ronaldo. Co wypadnie? Tego nie wiem. Zobaczmy. Proszę, Messi albo Ronaldo. Mam już takie z dwa albo z trzy, albo nawet więcej. No nie mogę. No dobra, zobaczmy. Pokaż mi. To. Co tu masz? Pokaż środku. Pokaż, kotku, co masz w środku? Mam cztery tysiące. Oh my god. Yeah boy. Sigmastycznie. Z tymi zero. O. Nie, nie. Ja go mam. Nie. Nie. O! Jest! Ja też. Tak. Nigdy nie miałem. <laughs> Myślałem, że to jest taki, pokażę go wam. Nie, a były mu... Robert Lewandowski nawet był. Nie. Nie, ale szkoda. Trudno. Trudno. Dobrze. To gramy? Mm. Ojej, mogę coś... O, o nie. Jednak nie, okej. Okej. Skład. No ale bramkarza nie mam dobrego. Dobra. Zobaczmy tego gostka. Nie ma przecież. Dobra, skład. Składy zmieniam. Dla mnie taki jest najlepszy. Tak, poproszę. Takiego składa. Składa. Tu, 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 tu. Co? <laughs> Nie, inne jeszcze. Jeszcze inne składy. <clears throat> Dobra, nie ma. A nie, nie. O, okej, okej, dobra, taki. Co? No dobra. Ważne, że pozycja git. Jak pozycja git, to wszystko git. Dobra, jest. A, okej, dobra. To patrzcie. Ławka. Jest. Tak się prezentuje mój skład. Ale bramkarza mam strasznie słabego. To co, gramy? No dobra, gramy. Piszcie, jaki klub lubicie najbardziej. Ale mało tego jest, ale ja z tego wszystkiego lubię najbardziej ten klub. Manchester United. No to gramy. Gramy i się nie obijamy. Tak, tak, chcę grać. Chcę grać. Nie, dlaczego to są kluby? Dlaczego to są kluby? Nienawidzę, jak są te same kluby wszędzie. Eee, no tak. Ci sami zawodnicy. Dobra, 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 dobra. Już się nie oglądałem. Ten, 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 ten. Dobra. Dobra, dobra. Najbardziej podzielam nadzieję w Haalandzie. Haaland, Haaland. Biegnie, jakby go miał stanować ten Haaland. Dobra, dobra, jest, jest, nie, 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 nie. Proszę, proszę. Nie, nie. Uch, tak, nareszcie. <clears throat> Ale leci. Nie no, co? Przecież jak normalnie gram, to jakieś rzeczy się nie dzieją. Dobra, idziemy. Wow. Nie, nie, proszę. Nie, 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 nie. Czemu mi to zrobiliście? O, okej. Okay. Haaland. Nie, do Haalanda miało być. To nie do Haalanda. Haaland, Haaland. Eee, faul, faul. Nie ma, faul jest. Ej, no to nie fair. Yo, yo, yo. <laughs> Nie. Tak, tak, jak ja kocham. Nie, proszę. Proszę, nie róbcie, nie róbcie mi tego. Nie, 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 nie. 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 Nie, jeden zero. Ten film będzie trwał dziesięć minut. Nie, ale dlaczego? Nie umiem grać tak w ogóle. A gram już to z trzy lata. Haaland. Odegranie Haalandowi. Haaland taranuje. Haaland! Dlaczego go nie staranowałeś? Bam. Nie, nie, nie. <clears throat> A piszcie w komentarzach, ile macie procent baterii. Bo ja mam dziewięć. Nie, no to są jakieś jaja. Tak, tak. Haaland, dlaczego ich nie taranujesz jak w prawdziwym życiu? W prawdziwym życiu to wszystko, to wszystko i wszystkich staranujesz, a na żywo to nie. Nic, nic na żywo. Nic. Jest, jest, jest. Chociaż no Haaland. Co ty robisz? Powiedz mi, powiedz mi. Wy macie mocnego Haalanda, ale my nie. Nie fair, nie fair, nie. <clears throat> Nie. Nie, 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 nie. Muszę strzelić jeszcze jednego gola, żeby było rzuty karne. Manchester United. <clears throat> Przegrywamy. Ale oni strasznie dobrzy są. Tak. Ba, ba.
Będzie gol, będzie gol, będzie gol. Nie no. Myślałem, że już mam jakąś szansę. Nie, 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 nie. O nie, strzelą nam gola pewnie. Tak, jest. Tak. <clears throat> Nie no, nie, nie. Nie możecie mi tego zrobić. Nie no. To jest jaja. Jakbym teraz, jakbym teraz strzelił gola, to by były jaja. Koniec meczu. <clears throat> Nie. Przegrałem. Hmm. Aj, dobra. No to cześć.